Dzień dobry, dzień dobry. Po bardzo długim czasie w końcu postanowiłam zrobić jedno małe wideo. Jakiś progres jest, ponieważ teraz ważę 75 kg. Mounjaro 15 mg jest od jakichś już 2 miesięcy, od ponad 2 miesięcy w sumie. Okej, narzekałam troszkę teraz ostatnio, że waga stoi. No stoi, no jakieś 2-3 tygodnie to tak stoi około 74, 75, 76 i znowu 74 i tak chodzi w kółko. Ale dalej Mounjaro naprawdę niweluje mój apetyt. Wygląda, jakbym nie jadła nic albo jadła takie masakrycznie malutkie ilości, że szkoda mówić nawet. W tej chwili 75 kg to jest takie norma. Jak widać, zmarszczki się pokazują coraz bardziej. Zależy, gdzie w świetle stanę. Jak widać, najbardziej są widoczne właśnie tutaj te miejsca oraz szyja. Robię wszystko, co mogę. Używam kremów przeciwzmarszczkowych, używam specjalnych peelingów chemicznych, piję kolagen w płynie oraz taki kolagen, co rozpuszczałam, co kupiłam specjalnie z polskiego sklepu. Staram się jak najwięcej protein jeść. Butelka kolagenu, którą ja używam, to jest to Liquid Collagen Wellness Beauty. Już jest tak 1/4 butelki. Jest 10 tysięcy miligramów. High Collagen Content, 10 tysięcy miligramów. Powiem tak, nie wiem, czy go polecam, czy nie polecam. No, robię galaretki bezcukrowe, które są na bazie żelatyny, to też jakiś tam kolagen. Używam produktów pierwszej jakości, czyli znaczy produkty w stylu mięso z kurczaka, ryba, jajka, świeże owoce. Nie robię żadnych przetworzonych produktów. Jeśli chodzi o makarony, to ich po prostu nie używam. Jeśli już bym użyła raz na rok, to używam tylko bezglutenowe. Chleb bezglutenowy codziennie rano to tak, powiem tak szczerze, to są takie malutkie ilości, jak dla, no to jest może i nawet 10 gramów nie ma kromeczka. Do dzisiaj dnia piję normalną kawę z odrobiną mleka i ze słodzikiem. Duże ilości szpinaku. To jest szpinak z mojego ogródka, który właśnie myję i przygotowuję kolejne porcje soku blendowanego, tego mrożonego, co robię specjalnie ze szpinaku, z jakiś tam powiedzmy dodatek jabłka, czy kiwi, czy Awokado. Po prostu robię miksy, które zamrażam w małych kubeczkach takich na porcyjki, takie malutkie, że jak przyjdzie co do czego, to wyjmuję jedną porcję, ona się rozmraża, dolewam do szklanki wody, mieszam, piję. To są wszystkie produkty świeże, zielone, piękne. Na przykład świeży pomidorek z ogródka, który jest naprawdę cudowny i bardzo smaczny. Po prostu żyję jak najzdrowiej się da. Robię wszystko, co mogę. Ustawiam przypominajki na telefonie oraz alarm, żeby pić wodę po raz kolejny, po raz kolejny. Nie dotykam produktów w stylu chipsy. Lody pojawiły się 2 tygodnie przed okresem. To było coś w stylu, że nie mogłam się powstrzymać i w końcu pojechałam w ukryciu, zjadłam 2 lody raz, 2 lody drugi raz, 2 lody trzeci raz. Po czym postanowiłam koniec lodów, już więcej ich nie kupiłam. Kupujemy lollipopki takie mrożone, bezcukrowe. Jeśli już jest potrzebne, to zwykle moje dzieci jedzą, a ja nie dotykam. Mogę powiedzieć tak, Mounjaro działa najbardziej efektywnie w porównaniu z Wegovy oraz Saxendą. Przechodzę przez trzeci teraz zastrzyk. To nie jest nic łatwego, to nie jest jakiś łatwy wybór, czy jak to zrobić łatwiej. Ja już zrobiłam jeden wybór ponad 10 lat temu, w 2014. Miałam operację zmniejszenia żołądka i coś spowodowało, że w ciągu pół roku schudłam do około 92 kg. Teraz już tak nie pamiętam dokładnie tych dat, ale <coughs> na zdrowie. W pierwsze pół roku schudłam do 92, w drugie pół roku nic nie chudłam, a później zaczęłam tyć powolutku, powolutku, szło w górę. No i doszło do po 10 latach już, znaczy po jakichś tam 8 latach to już byłam takie 108 kilo, bo między ciążami 108 kilo, ale w trakcie ciąży nie przytyłam jednej, w trakcie drugiej nie przytyłam, ale pomiędzy ciążami, w momencie kiedy powiedzieli mi zaprzestań metformin, bo już ci niepotrzebny, to była tylko cukrzyca ciążowa. I w momencie jak zaprzestałam, to nagle bum, zaczęłam się robić opuchnięta, wielka. A po drugiej ciąży, jak mi powiedzieli, że mam zaprzestać metformin, to ja widziałam, że ja tyję, mimo że brałam metformin. Po czym postanowiłam, że jednak nie posłucham tej pani doktor ze szpitala, a posłucham tej drugiej pani doktor, która mi powiedziała, żeby kontynuować mimo wszystko jeszcze jakiś czas. I kontynuowałam. Ale kontynuowałam metformin do momentu, jak zaczęłam Saxendę. Zaprzestałam metformin jednego dnia, drugiego, trzeciego zaczęłam brać Saxendę, jakoś tak to było. I do dzisiaj metforminu nie widziałam na oczy.
I po małej przerwie powiem tak. Zupka była, ale już nie ma. I oczywiście nie ja ją zjadłam. Ja zjadłam 1/3, może 1/4 tej zupki, która była malutka w malutkiej miseczce. To podkreślam, to było dla dzieci naszykowane. Ja z tego zjadłam 1/3, 1/4 może. Nie jem na zasadzie, o, naszykuję sobie talerz, pierwsze danie, drugie danie i popitkę i sobie usiądę przy stole. Tego się nie da zrobić teraz. Nawet jeśli ja usiądę przy stole z całą rodziną, każdy swoje je, to ja w ciągu pierwszej minuty już jestem załatwiona, więcej nie mogę zjeść. Najgorsze jest to, że jak ja przestaję, to i moje dzieci nagle przestają, bo nie, jak mama nie je, to znaczy, że jest niesmacznie. Dlatego czasami udaję, że jem, udaję, że coś ugryzę w momencie, kiedy widzę, że one reagują właśnie na to, że one będą kontynuować jeść, jeśli ja jem. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Tak, a co jeszcze mogę powiedzieć tak ogólnie? Od największej wagi w moim życiu, 129 kilo, przecinek coś tam, było 129 kilo, największa waga przed operacją, czyli może tam 2011, 10 jakoś tak. Zeszłam do dzisiaj po dobrych 12, 13, 14 latach, zeszłam do 75 kilo. Już widziałam 74,6, ale to było miesiąc temu i się nie pokazało jak na razie. 74 kilo ważyłam po wielkim odchudzaniu w wieku 17 lat, gdy zrobiłam głodówkę dwumiesięczną i schudłam ze 105 do 74. Dzisiaj głodówka na mnie nie działa. W ogóle. To już było dowiedzione w ciągu ostatnich 10 lat, że mogę głodować 2 miesiące, 3 miesiące, nie schodzę. Nie ma za tym magii. Po prostu organizm nie chce pozwolić, żeby schudnąć. Insulin resistance, czyli insulinooporność. To jest pierwszy powód, dlaczego się nie chudnie w momencie, kiedy się głoduje, a już jest się w takim wieku troszeczkę wyższym niż 30. Kiedyś to działało, później zaprzestało. W tym momencie zastrzyki Mounjaro, wcześniej Wegovy, wcześniej Saxenda, jakoś uwolniły coś, co spowodowało, że w końcu zaczęły te kilogramy lecieć w dół. Ja jestem Bogu wdzięczna i tym, którzy współpracowali, żeby wyprodukować ten produkt, ten zastrzyk. Ja jestem im wdzięczna dozgonnie i będę wdzięczna na zawsze. Teraz, jako matka dwójki malutkich dzieci, jedno ma 4, drugie ma 2,5 roku, Nareszcie mam siłę, żeby cały dzień non-stop być na nogach z nimi, bawić się z nimi, mam siłę biegać z nimi. Po prostu widzę wielką różnicę, jak moje ciało reaguje teraz na jakikolwiek bieg, chodzenie, spacery, pływanie, zabawę jakąkolwiek. Nie męczy mnie to. Kiedyś wejście po schodach na drugie piętro zabijało mnie, a bieg minutowy sprawiał, że umierałam i nie mogłam oddychać. Jest wielka różnica. Moje ciało w tej chwili reaguje dużo lepiej na każde ćwiczenia. Mam nadzieję, że to będzie kontynuowane, ponieważ dalej jestem jako osoba z nadwagą. Kontynuuję. Pozdrowienia ode mnie i życzę dużo sukcesów ludziom, którzy też próbują wszelkich metod. Życzę Wam wytrwałości.